Dzień dobry, dzień dobry. Witam Was serdecznie w czytaniu z serii Karta Dnia. Tym razem ponownie zresztą na 1 września pomyślałam, że przesłanie anielskie będzie lepsze. Zatem przejdźmy do rzeczy. Ja sobie już tasuję karty dla każdego znaku. Przypominam, że czytanie na nowy rok numerologiczny, który rozpocznie się już za pół miesiąca, znajdziecie na moim kanale. Na wrzesień też są czytania, mamy dużo tarota. Zatem zobaczmy, jakie przesłanie aniołów na dziś, 1 września, dla każdego znaku. Baran, byk, bliźnięta, rak, lew, panna, waga, skorpion, strzelec, koziorożec, wodnik i ryby. Dobra, zaczynamy od baranków, kończymy na rybach. Będę wdzięczna, jeżeli pod dołem będziecie pisać, w której minucie znajduje się wasz znak, żeby łatwiej było odczytać innym. A teraz zobaczmy, baranek, co my tutaj mamy? Zauważaj znaki. Tak, to niebiosa zsyłają Ci różne znaki. Na Twojej drodze zostawiamy dla Ciebie pióra, monety i inne rzeczy, które mają przypominać, że Cię kochamy i że nigdy nie jesteś sam. Anioły zesłały Ci te karty, żeby pomóc zrozumieć znaki, które ostatnio otrzymałeś. Mogły to być pióra, monety, motyle, ptaki i inne powtarzające się wizje, przewodzące na myśl anioły, które celowo zesłały te znaki, żeby przypomnieć o swojej obecności przy Tobie. O tym, że Cię chronią, kochają i prowadzą. Dodatkowe znaczenie tej karty. Podążaj za znakami, bo prowadzą Cię one ku najgłębszym pragnieniom Twego serca. Miej wiarę, zwracaj uwagę na powtarzające się znaki, bo potwierdzają one słuszność obranej przez Ciebie drogi. Bliskie Ci osoby w niebie pozdrawiają Cię i zapewniają o swojej miłości. No. Dobra, słuchajcie, idziemy dalej. Byk. Czakra serca.
Miłość jest najważniejsza. Serce to centrum Twojego fizycznego ja, ukierunkowane przede wszystkim na miłość. Jesteś bezpieczny, otwierając swe serce, by kochać i być kochanym, bo jesteśmy przy Tobie, chroniąc Cię i prowadząc. Anioły dały Ci tę kartę, ponieważ odpowiedź na Twoje pytanie znajduje się w Twoim własnym sercu. Im bardziej je otwierasz, tym więcej czujesz miłości, radości i spokoju. Czakrę serca możesz otworzyć, prosząc anioły o zesłanie uzdrawiającej energii, wizualizując swe serce w otoczeniu różowego światła, wdychając zapach różowych róż, trzymając albo nosząc różowy kwarc i koncentrując się na miłości. Dodatkowe znaczenie: wyślij światło i miłość do swojej czakry serca. Zadbaj o zdrowie układu sercowo-naczyniowego, ćwicząc i zdrowo się odżywiając. Bliska osoba, która zmarła na chorobę serca, pozdrawia cię i mówi: kocham cię. Odbądź szczerą rozmowę. Słuchajcie, bardzo dzisiaj wzruszające póki co są przesłania. Bliźnięta. Uwolnij się i poddaj się. Trochę jak dziesiątka mieczy. Już sprawdzę, czym to dla Was może być. Obdarzamy Cię błogosławieństwem naszej promiennej miłości. Wyciągnij ręce i uwolnij się od wyzwań, których dotąd trzymałeś się tak kurczowo. Otwórz serce i przyjmij naszą miłość i pomoc. Anioły obdarzają Cię tą kartą, ponieważ usiłujesz poprawić swoją sytuację samodzielnie. Pragną Ci pomóc i spełnić Twoje modlitwy, ale najpierw musisz się poddać i uwolnić od tej sytuacji. Poddanie wynika się ze znużenia ciągłą walką. Przynosi emocjonalną swobodę i wiarę, że boska mądrość ducha, również Twojego wyższego ja, lepiej sobie poradzi. Poddanie się nie oznacza przegranej ani chęci oddania się czyjejś kontroli. Dzięki poddaniu się osiągniesz lepszy wynik. Jeśli potrzebujesz pomocy, poproś anioły, a pomogą Ci się poddać. Dodatkowe znaczenie. Nie martw się tym, w jaki sposób zostanie spełniona Twoja modlitwa. Szczegóły pozostaw Bogu. Chętnie proś o pomoc. Uwolnij się od napięcia i potrzeby kontroli, a wszystko ułoży się lepiej. Nie walcz o władzę w swoim związku. Zachowaj swoją moc, a nie będziesz musiał o nią walczyć. Rak. Czego pragniesz? Masz możliwość napisania scenariusza zgodnego ze swymi najgłębszymi pragnieniami. Kiedy wyraźnie określisz już, czego najbardziej pragniesz i poczujesz, że jesteś gotowy i zasługujesz na spełnienie swoich marzeń, natychmiast objawią się w Twoim życiu jak za dotknięciem czarodziejskiej różdżki. Wylosowałeś tę kartę, ponieważ czekałeś na jakiś sygnał z zewnątrz, który podpowie Ci, co masz teraz zrobić. Anioły mówią, że odpowiedź masz w sobie.
Zanim zaistnieją jakiekolwiek zmiany, musisz najpierw określić, czego chcesz. Znajdź czas na medytację nad swoimi prawdziwymi pragnieniami i wiedz, że zasługujesz na wszystko, co najlepsze, jak każdy człowiek. Dodatkowe znaczenie. Stosuj afirmacje i pozytywne wizualizacje, żeby realizować swoje pragnienia. <laughs> Wyraźnie określ, czego pragniesz. Porzuć wszelkie poczucie winy i lęk przed proszeniem o to, czego chcesz. Słuchajcie, są takie bardzo przyjemne karty. Marzenie. Muszę częściej ich używać na pewno. Moje drogie lwy. Marzenie. Łatwiej usłyszysz nasze przesłania, jeśli będziesz regularnie marzył. Odpręż się, otwórz umysł i pozwól myślom swobodnie płynąć. Obserwuj swoje uczucia, wizje i pomysły tak, jak oglądałbyś film. Oto źródło kreatywności. Anioły zesłały Ci tę kartę, ponieważ chcą, żebyś był otwarty na nowe idee. Oddawanie się marzeniom jest bardzo ważne, bo stanowią one źródło inspiracji i wspaniałych pomysłów. Nie próbuj niczego wymuszać, po prostu idź za naturalnym tokiem myśli, które otworzą przed Tobą nowe perspektywy. Zapisuj swoje pomysły w specjalnym dzienniku i proś anioły, by wskazały Ci to, co masz robić, żeby te marzenia zrealizować. Kiedy otrzymasz wskazówki, nie zwlekaj z działaniem. Dodatkowe znaczenie, bądź otwarty na nowe możliwości, pozwól sobie na wielkie marzenia, nie bój się odprężyć i pozwól sobie na więcej luzu. Spróbuj czegoś nowego, co zawsze chciałeś zrobić, urządź burzę mózgów, sam lub z innymi ludźmi, żeby znaleźć jak najwięcej nowych pomysłów. Panna. Rodzina. Przyczyną obecnej sytuacji są emocje łączące Cię z jednym z członków Twojej rodziny, które możemy pomóc Ci zrozumieć i uzdrowić. Niech w Twoich myślach i sercu anioły i kojące błękitne światło otoczą tę osobę, Ciebie i całe doświadczenie. Przyjmij dary, jakie ofiaruje Ci ta sytuacja i poczuj, jak wypełnia Cię spokój. Ta karta oznacza, że zadane przez Ciebie pytanie dotyczy jakiejś kwestii rodzinnej. Być może któryś z członków rodziny potrzebuje uzdrowienia. Jest nim pierwsza osoba, która przychodzi Ci do głowy, gdy czytasz te słowa. Karta ta może też sygnalizować potrzebę większej bliskości w rodzinie, na przykład wspólnego spędzenia wieczoru, święta albo urlopu. Anioły będą Ci w tym towarzyszyć. Dodatkowe znaczenie. W Twojej rodzinie pojawi się coś nowego. Masz przyjaciół, którzy są dla Ciebie jak druga rodzina. Czas zmierzyć się z dawnymi uczuciami, żeby je oczyścić i pozbyć się ich. Uwolnić się od niechcianego schematu, wybaczając członkowi lub członkom rodziny, łącznie z samym sobą. Wagi. Poproś.
Poproś nas o pomoc w tej sytuacji, a my natychmiast zaczniemy działać w Twoim imieniu. Podlegamy wielu prawom wszechświata, a jednym z nich jest zasada wolnej woli, która pozwala Ci dokonywać własnych wyborów. Cierpliwie czekamy na Twoją prośbę. Ta karta przypomina, żebyś częściej prosił swoje anioły o wsparcie. Mogą pomagać Ci w każdej sferze życia, a także podsuwać pomysły i użyczać odwagi, wiary, pewności siebie i jasności umysłu. Mogą pomóc zaspokoić także Twe potrzeby materialne i fizyczne związane z pieniędzmi, czasem, zdrowiem i witalnością. Dodatkowe znaczenie. Proś o wszystko, czego potrzebujesz. Zamiast narzekać, poproś o pomoc. Proś innych o pomoc. Powierzaj działanie innym. Korzystaj z pomocy innych. Proś swe anioły o pomoc we wszystkich sprawach małych i dużych. Skorpion. Amor. <laughs> Tutaj nam się zrobiło miłośnie. Napełniamy Twe serce i umysł miłością, budząc w Tobie miłość do samego życia. Źródłem tego przebudzenia stała się Twoja decyzja, żeby otworzyć się na miłość i cieszyć się nią. Pozwól sobie na spontaniczną celebrację wszystkich przejawów miłości. Ta karta oznacza, że anioły widzą Twoje pragnienie zakochania się. Zamiast zajmować się Twoim życiem miłosnym w świecie zewnętrznym, swoją pomoc kierują wprost do Twojego wnętrza. Anioły twierdzą, że aby doświadczyć miłości z drugim człowiekiem, trzeba najpierw zakochać się w samym życiu. Kiedy pozwolisz aniołom rozbudzić w sobie tę miłość, będziesz w naturalny sposób przyciągał i doświadczał więcej miłości w swoich związkach. Dodatkowe znaczenie. Otaczaj się romantycznym pięknem, np. różami, świecami. Przekaż swoje miłosne cierpienie aniołom. Poproś anioła Michała o pomoc w pozbyciu się bolesnych więzów z dawnymi lub obecnymi kochankami. Jasno określ, czego pragniesz w swoim życiu miłosnym. Afirmuj, kocham i jestem kochany, a miłość jest dla mnie bezpieczna. Strzelec. Związek. Twoją najważniejszą relacją jest związek z samym sobą i z Bogiem, a wszystkie inne wyrastają właśnie z Niego. Chcąc przyciągnąć, uzdrowić lub zrównoważyć jakąś relację, zacieśnij związek ze swoim kochającym Stwórcą. Gdy poczujesz się bezpieczny i kochany, twoje pozostałe związki rozkwitną. Ta karta sygnalizuje, że wchodzisz w pozytywniejszą fazę swoich związków. Jak wskazuje obraz na tej karcie, wyszedłeś z lasu i wkraczasz na teren przepełniony światłem i pięknem. Zobaczcie, jest pięknie. Tak jak przedstawiony tu anioł, musisz tylko poczekać jeszcze chwilkę. Dodatkowe znaczenie. Odpowiedź na zadane pytanie znajdziesz w swoich związkach. Zaufaj temu, co czujesz w kwestii swojego obecnego związku i podejmij stosowne działanie. Anioły pomagają Ci stworzyć wspaniały nowy związek. Otaczaj swój obecny związek światłem, miłością i aniołami. W Twoim obecnym związku zachodzi pozytywna zmiana. Może dotyczyć to zdrowego zakończenia tej relacji.
Dobrze, koziorożec na dzisiaj. Potrzebujesz uziemienia. No ciekawe, bo wy jesteście jednym z najbardziej <laughs> uziemionych znaków. Wraz z utratą świadomości swojego ciała i fizycznego świata tracisz uziemienie. Chociaż przyjemnie jest wznosić się ku niebu, twoja uwaga i praca potrzebne są na ziemi. Pomagamy ci zrównoważyć strefę ducha i materii, żebyś mógł cieszyć się spełnionym życiem ziemskim. Ta karta sygnalizuje, że twoja energia i uwaga wymagają uziemienia. Jeśli czujesz się ostatnio oszołomiony i zagubiony albo zawodzi cię pamięć, karta ta odnosi się do przyczyny twego stanu. Brak uziemienia oznacza, że kierujesz uwagę zbyt wysoko, jakbyś przebywał poza ciałem. Potrzebujesz równowagi między tym, co duchowe i tym, co ziemskie. Możesz uziemić się, spacerując boso po trawie lub ziemi i jedząc pożywienie rosnące w ziemi, np. ziemniaki czy marchew, masując bose stopy, dotykając drzew i innych roślin, aby wizualizując korzenie, przepraszam, albo wizualizując korzenie wyrastające ze stóp i wnikające w ziemię. Uziemienie pomoże Ci pogłębić koncentrację oraz kontakt z aniołami. Dodatkowe znaczenie. Zajmij się pracą w ogrodzie, korzystaj z esencji kwiatowych, postaraj się, żeby dieta i codzienne zwyczaje wspierały Twoją świadomość psychiczną i fizyczną. Staraj się, żeby to, co mówisz i piszesz, było praktyczne, uziemione i zrozumiałe. Bądź bezpośredni i autentyczny w relacjach. Wysyłaj miłość i światło Matce Ziemi. Wodnik. Słuchaj. Słuchaj, wodnik. To teraz posłuchaj, co mam Ci do powiedzenia o tej karcie. Wycisz umysł, ukochany, i posłuchaj naszego zapewnienia, że zadbano już o wszystko. Zachowaj spokój i otwartość, nie martwiąc się o sposób realizacji swoich pragnień. Wyciszony umysł i ciało usłyszy nas szybko i wyraźnie, dlatego prosimy Cię, słuchaj. Wylosowałeś tę kartę, ponieważ anioły chcą Ci coś przekazać. Proszę, żebyś mniej mówił, a więcej słuchał. Kiedy jesteśmy pod wpływem stresu, próbujemy pozbyć się go paplaniną. Przekaż swoje troski aniołom i ufaj, że modlitwy zostały wysłuchane. Jeśli wydaje Ci się, że pozostają bez odpowiedzi, prawdopodobnie nie słuchasz odpowiedzi aniołów. Udaj się więc w jakieś spokojne miejsce z intencją usłyszenia tego, co mają Ci do powiedzenia anioły. Zamknij oczy, oddychaj głęboko i słuchaj. Dodatkowe znaczenie. Unikaj hałaśliwych miejsc. Dobrze zrozumiałeś głos swoich aniołów. Wyłącz telewizor i radio. Wyostrza Ci się słuch, ponieważ dostrajasz się do aniołów. Oczyść czakry uszu, wizualizując światło oczyszczające okolice nad brwiami. I rybę. Twórczy projekt. To tak bardzo wasze, bo jesteście kreatywnym znakiem. Wczoraj pełnia w waszym znaku dała mi mocno w kość, przyznam szczerze. <laughs> Mocno odczułam, jestem ciekawa jak wy.
Twoja dusza pragnie wyrażać się twórczo. Podążaj za nami, a natchniemy Twe życie artyzmem i kreatywnością. Twórcza ekspresja napełnia Cię witalnością i ekscytacją, ponownie rozpalając w Tobie pasję życia. Ja uważam, że ryby i bliźnięta są najbardziej kreatywnymi znakami, zdecydowanie. I to mocno się tutaj przejawia u Was. Ta karta mówi, że potrzebujesz więcej możliwości twórczego wyrazu. Anioły podpowiadają Ci, żebyś postarał się znaleźć ujścia dla swojej kreatywności w pracy i w domu. Na przykład pisz, graj na jakimś instrumencie, zajmij się rękodzielnictwem, maluj, szyj albo zmień wystrój mieszkania. Nieważne, czy Twoje dzieła nadają się na sprzedaż, czy nie. Najważniejsze, żebyś pozwolił swemu wewnętrznemu artyście cieszyć się swobodą twórczej ekspresji. Dodatkowe znaczenie: zajmij się ważnym projektem, z rozpoczęciem którego dotąd zwlekałeś. Zapisz się na jakieś twórcze zajęcia, na przykład weź lekcję fotografii lub tańca. Cel życiowy i wyjątkowa praca pojawiają się na Twojej drodze dzięki wysiłkom twórczym, którym obecnie nawet sobie nie wyobrażasz. Więc nie zamartwiaj się tym, że nie wiesz, na czym polega Twój życiowy cel. Po prostu idź przed siebie. Wszystkiego dobrego i pozdrawiam.